Na moim tym jest.
Daj mi TikToka.
Czekaj, live.
Nie, nie ma żadnego live'a na twoim demo. Co?
Streams. A no czemu nie?
Pasta. O, jest transmisja na żywo twoja.
O, jest. Ono, zdobywamy tworce.
A czemu nie dałeś chwili tutaj?
Na razie nie daję. Później będę dawał.
Ile ty masz FPS-ów?
O, wiem, mało.
A ciekawe, kto ci na ten kanał wbije, nie? Na ten live.
O, patrz.
To teraz sobie do kogoś piszesz, żeby wbił. Ale wiesz, że nie możesz promować, jak nie masz?
A, no tak. No dobra, kij.
Znaczy możesz, znaczy możesz.
No wiem. Dobra. Nether or N.
Spam tym, musisz spamić. Spam tym live on.
No czemu ten typ chce coś ode mnie? Ten.
Ja to zabić, poczekaj.
Ua.
Idź za nim, ja go zabiję.
Czekaj, bo ja muszę otworzyć skrzynkę z petami. Pierniczek. Nie no, na 7 dni to git. Dobra, gdzie jest ten typ? To jest chyba ten. Jakby nie widzę, czy ktoś pisze, czy nie.
A serio chłop ci dał? Na TikToku?
Ale co?
A długo, długo to robiłeś, żeby dostać?
Co dostać?
Te pieniądze?
Nie. Po prostu napisałem za złotówkę wbijam na serwery. I gotowe.
Poczekaj chwilę.
Okej. Wchodzenie YouTube. YouTube.
O, jest. Tu, tu. Dobra. Halo, halo, halo. Dobra, mnie słychać normalnie teraz. O, nie, jednak czekaj. Poprawię to. Czekaj. Głośność. Dobra, lecimy po 200. Halo? Halo? O, teraz jest git. O, teraz jest git. Dobra. A ten typ co tu chce? Dobra, lecimy. Te panka się do graczy, czy nie? Kity. A, nie mogę już.
Jestem.
Okej. Nie mogę już odebrać, to jest 53% mam. Dobra. Robimy trapa?
Chodź. Tepnij się do mnie.
Jestem.
Okej, tepnij się do mnie. Robimy trapa.
Trapa?
Tak.
Ja mam trapa.
A.
Zobacz, ja mam nielegalnego.
O, mój zajeb.
Ej, kto mi zniszczył?
Zniszczyli ci?
Czekaj. Czekaj chyba. Ej, no. To było niemiłe. Chyba. Poczekaj.
Albo czekaj. Spawn. Wyłączymy na chwilę Minecrafta, bo muszę jedną rzecz zrobić.
Ej, jakiś ćwok mi zniszczył.
Ćwok.
Teraz będę przez to płakał, no nie wiem. Każdy oczywiście musi mi niszczyć.
Czekaj chwilę. Gdzie to tu?
Kiedy piwo Janka do białego ranka. Kiedy pusta szklanka, nalej mi wojanka. Nalej, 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 potem nalej drugi raz. Piwo Janka.
Ty, usunęło mi Grim Clienta. O, to dziwne.
No i dobrze.
Ej, tam toki.
W końcu nie będziesz cheatował.
Sprawdzimy, czy mam na pewno wyłączonego. Proszę, żebym miał, proszę, żebym miał, proszę, żebym miał. Piwo Janka do białego ranka. Piwo Janka do białego ranka. Piwo Janka do białego ranka. Rozjebuję to gówno jebane. Full MC powrót. I czy się pojawi, czy nie? Tak, czy nie? Tak, czy nie? Hej, bojanka do jebanego ranka. Jebananka. O, nie pojawiło się, chyba się wyłączyło. Full MC.
O, mam dobra trapa. Tepaj. Jesteś?
Ta już, czekaj, bo muszę.
Kiedy pusta szklanka, nalej ci chuja w dupę. Nalej, nalej, nalej.
Jestem. Już.
Co to jest piwo Wojanka?
Piwo Janka.
Piwo Wojanka.
To nie, piwo Janka.
Zapomniałem. Dobra, tepaj.
Tepnąłem.
Mam nielegalnego Nemosa ogólnie. Tylko masz mi dać opsa. Masz mi dać opsa, dasz mi?
Ta, dam ci.
No i Sigma. Tylko że jak padniesz, to nie płacz.
Nie no, spokojnie.
T, P, T, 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 tepasz się?
Ta, tepnąłem już. Się 2 sekundy temu.
Gorzej ja będę płakał, bo to kosztuje. Tepa jeszcze raz. Ja będę gorzej płakał, bo to kosztuje ułaskawienie 10 milionów.
O kurde. A ktoś chce kupić za milion.
Debil. Daj mi opsa. To jest nielegalne, daj mi opsa. Nie może być powyżej dwóch kratek z tego. Z bedrocka. Daj mi opsa.
Nasz ops.
Już jeden stack. Dobra, pisz.
To.
Ale łeby masz mieć na pasku, co wystawisz.
A to ja muszę z Ender Chesta sobie wyjąć.
I łebę mu tylko na dół stawiasz, pamiętaj.
To i... Nie. Kto chce pasieć? Ła, co mnie bijesz?
Czekaj, włączę planie PvP, żebyśmy się nie mogli bić. Pisz, ty pisz, bo ja mam twórcę i się nie czyta.
Kto chce paść jak bot TPA?
Łeby masz?
Tak, mam łeby. Czekamy.
Piwo Janka.
To chce Discorda i so TPA.
No nie rób to samo, no!
Ale ja piszę. Chcę Discorda i so TPA. Się nikt nie tepnie. Jaki debil by na to wpadł, żeby się tepnąć.
I po 3 sekundy później.
Tepa się.
Typa.
Postawisz łeba?
Ta.
Łeb, łeb.
Łeb, łeb.
O proszę, proszę. Stawię cały czas łeby, łeby, łeby.
Ty jak ja stracę itemy, to przez ciebie. Przysięgam.
Musisz jakoś zabić.
Za chuj. Zostaję zainfekowany. Teraz kurwa nie mogę normalnie wyjść stąd. Jedz, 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 jedz.
On ma cheater.
Ja dodam. Ja umieram. Ja umieram, kurwa.
Trzymaj się jeszcze.
A on mnie w Nemosa dał.
Kur, a wywaliło. Nie no. Ja pierdzielę, no.
Ale tu lagi są na tym serwerze, nie.
Tylko ona sobie to ci ob.
A nie, no padł mi cały set już.
Piwo Janka. Ktoś w ogóle jest na twojej live?
Nie. Robimy też na TikToku.
Że ja zaraz przyjdę.
Tak. Odpal wojanka. Idę w tym czasie coś zjeść. Masz brać mu go chuja, a nie na chuja.
Serio, ich tak długo nie ma.
Co to jest?
O kurwa, 6 2.
A co ci powiedzieli?
Ty kurwa za 10 minut będą. O kurwa 13:10. Kurwa, przecież jest 13:50. Gdzie kurwa oni są?
Pewnie w KFC. Albo w Maku.
Pierdolę, tam w Maku chociaż szybciej jest.
No to w KFC.
Mogli kurwa ten drive'a zrobić.
Drive-thru.
Bo ja robiłem i w McDonaldzie było tak szybko i w tym. I w KFC.
Palimy.
A oni tam kurwa muszą być kurwa w środku, a nie muszą kurwa po prostu autem przyjechać. Jak normalni ludzie.
No nie wiem. Mnie się kurwa nie pytaj.
Czemu zrobiła live'a klas? A w ogóle nie klas, bo nie, bo ci pierdolę.
Siema, siema Rudy.
Jaki rudy?
A to jest ten.
Mogę wbij na mojego live'a na TikToku.
To jest WMC.
Tak.
Dobra.
To łaskawie.
Wow, i co mnie to?
Chłopie, bo taki wielki ja zrobiłem to z łaskawie. Kurwa na tym.
Tak. I tutaj YouTube, tutaj TikTok. Nalej, nalej, nalej. Potem nalej drugi raz nam. Ja sobie będę musiał handcama zrobić.
Co to?
Że widać tylko klawiaturę, myszkę i twoje ręce.
A jak to zrobić?
Po prostu musisz mieć kamerę. Kamerkę.
A ile to kosztuje?
A skąd mam wiedzieć? Musisz taką mieć. Musisz mieć taką, która zlatuje w dół.
No to ja to sobie tak robię na laptopie, nie?
O, dwie osoby. Ej, ty jesteś na live moim?
Nie.
O, to dwie osoby są. On my life. Na YouTube.
Wejdziesz na mojego live'a na TikToku.
Ja robię swój też. Na TikToku.
No wejdź, proszę cię.
No proszę. Blok. Blok.
Zero.
No blok. Jak wejdziesz, to jesteś Sigma Studio. Wejdź.
Chili!
Gdzie jest do chili, chili?
W końcu
Ile można do mnie pisać? Ja specjalnie jechałam do Żabki, żeby zobaczyć te twoje wojanki są. Mówili, że nie ma. I nie będzie.
Tak długo tu nie było.
On obierzał.
Artur, że wy pojechaliście do KFC.
On kłamie pewnie. Dlaczego mówisz, że to minuta? Byli w Biedronce. Dawaj. Artur, idź po rzeczy resztę.
Ja chcę.
No bo Artur mu powiedział, że pojechali do KFC.
A no byli w KFC, bo na śmietniku KFC leży.
Tak.
Żabkę, żabce.
Ja pierdolę.
Tym KFC.
Wbijesz na mój live.
A ty nic, Adam, nie chciałeś z KFC w ogóle. Co?
O, trzy osoby!
Wbijesz na mojego live'a.
Ty, trzy osoby są na moim live już. Na YouTubie.
Mojego live'a.
A ja nie żartuję, serio, są trzy osoby na moim live już.
A wbijesz na mojego live'a.
Ta, zaraz dołączę.
No chodź teraz.
Ile?
Mama będzie wiedzieć, ile mama ty masz lat.
Ale co ty chcesz od moich lat?
No bo bardziej się zastanawia, kto jest starszy, kombajn czy ty.
Ja na twoje wbiłem.
Czekaj, twórca.
A ile kombajn ma lat?
Na YouTubie?
No ja się dlatego pytam, ile ty masz.
Nie, na TikToku.
No ile kombajn ma lat?
Nie, czekaj.
No tyle co ty.
Żeby mieć media, muszę mieć
63 rocznik, no.
A to jest starszy od ciebie.
jeszcze dwie osoby.
No i starszy od węgla.
Dla taty jest jeden. Chcesz ciemny czy biały?
I musisz zrobić screena i im to wysłać na tikecie.
Biały był.
Ok.
Bardziej mi. Albo jeszcze
I będę miał media.
73 to ile to babka jest?
Co?
Nie wiem. Dolicz sobie do swojego 5 lat.
No wbij na mojego live'a.
To chyba w każdej góry są, nie? Czy nie?
Już.
A nie. A masz ziemniaki?
I Betty 28.
Jak ty to zrobisz, kurwa, bez bóle?
No to trzeba po polu jechać.
No to czemu nie przywiozłeś?
Dobra.
Byłem w sklepie.
Dzielcie się.
No i co teraz?
No to dawaj ziemniaki sobie tak? W ogóle?
Co?
Tak, w ogóle czy nie
Normalnie czat pisał, a ja nie widziałem tego.
Wbijesz Wbijesz na mojego live'a.
Ja dosłownie nie widzę tego, jak ludzie do mnie piszą.
Widzisz tego live'a?
No.
No, widzisz mojego live'a? No ty głuchy jesteś.
No, poczekaj.
Wbijesz?
Mhm.
To wbijesz, no. Kiedy ty wbijesz? Ty głuchy jesteś.
No kurna, już wbijam.
To wbijaj. Kiedy wbijesz?
Już kurna wbijam.
Jakby co to logo, to jak wejdziesz, to ja sam to robiłem.
Ok.
Wbiję. Ja kurwa na lewo nie mam napisane.
Nie no, kurna, jak ja nie mogę.
Bo?
Jak mi tak lodży, jak płyny.